Siemano wszystkim. Nagram krótki filmik o przecinarce Magnum. Tą przecinarkę mam rok, z czego popracowała powiedzmy około 2 tygodni. Pracowała tylko przy tuzie do beczki, co mam na zdjęciach tam powrzucane gdzieś w pierwszych TikTokach. I tak, to jest 85. Ta plazma wróciła dzisiaj z naprawy. Po staniu ponad pół roku w szafce magicznie się zepsuła. Niby zepsuł się palnik w pistolecie. Faktycznie płomienia wzbudzenia nie było. I co jeszcze? A, i uszkodzona została niby ta płytka. Ale czy ona jest uszkodzona, czy nie, to nie wiem. No wierzę dla serwisu, że jest. Ale nie wierzę im, że wymienili... Co wymienili? A, wymienili niby to wszystko, co jest wymienne w środku, w pistolecie. Ale z tego, co ja pamiętam, to przed oddaniem była nowa założona. Wszystko było zresztą nowe, co jest wymienne. I to było wszystko nowe pozakładane. Zaraz się włączę, bo ktoś dzwoni. I tak jak mówiłem, było wszystko powymieniane. Te części, które się zużywają. Dzwonił dzisiaj do mnie pan ze sklepu. Mówił, żebym rozebrał jeszcze, sprawdził w środku, czy na pewno coś było robione. No wydaje mi się, że ta część jest nowa, założona. Raczej jest nowa. No i tą płytkę na pewno też zmienili, skoro odesłali. No ale za te inne rzeczy, których nie podsyłali, mają zrobić korektę, więc warto było zadzwonić. Zawsze parę stów w kieszeni będzie. Poskręcam pistolet za chwilę i podłączymy, zobaczymy, jak to tnie. I tak już poskręcałem. Załączać się załącza. Spróbuję uciąć i zobaczymy, jak to będzie szło. Idę po statyw, postawię i utniemy. No i dobra, spróbujemy przepalić. Próbowałem ją przeciąć wcześniej małą plazmą, ale nie dało rady.
Tak to tnie. Trochę słabo, bo nie mam wózka. Blacha ma... Chyba to jest... Wydaje mi się, że 2 cm powinna mieć. Tak. To jest 2-centymetrowa blacha. I idzie ładnie dosyć. Nie ma co narzekać, tylko wkurwiła mnie najbardziej ta plazma, że się zepsuła stojąc. Dobra. Dzięki za oglądanie filmiku. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym. Jestem ciekawy waszego zdania i dlaczego ona mogła się zepsuć.